Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w takim krótkim, szybkim projekcie Denko. Mam tu trochę rzeczy, a chciałabym posprzątać i żeby te śmieci nie zalegały, więc jeśli macie ochotę zostać ze mną, to serdecznie zapraszam. I lecimy po kolei. E, uh, płyny do higieny intymnej. Ja przeważnie używam właśnie takich z marketów. Mi się dobrze sprawdzają i ten jest z Biedronki, ten jest z Lidla. Osobiście wolę z Biedronki, bo jest bardziej gęsty i na dłużej wystarcza. No ale w zależności gdzie jestem i gdzie jest dobra cena, to kupuję. Kolejna rzecz to jest żel pod prysznic z firmy Cien. Bardzo Wam polecam te żele właśnie z tej firmy, z rodowitej marki właśnie Lidla, bo one są fantastyczne. Pięknie pachną, są bardzo wydajne, robią super pianę, nawet właśnie do kąpieli. Ja preferuję takie wkłady, bo po prostu wydają się wtedy tak, zdecydowanie bardziej ekonomicznie wychodzi, aniżeli tak, wiecie, kupować w butelkach, a i też mniej generujemy plastiku. Następna rzecz, jaką mam, to jest Ziaja Jego, to jest żel pod prysznic i szampon do włosów o zapachu czerwony cedr. To używał mój mąż. Ja go próbuję powoli przekonać, żeby odszedł od swojego dziesiątkowo-letniego ulubieńca Palmolive. On bardzo lubi ten żel Palmolive, ale jak wiemy, no tutaj skład jest marny, natomiast właśnie co chwilę kupuję mu coś innego, żeby sobie testował, pytam co i jak, mówi, że spoko, ale i tak ten dla niego wygrywa pod kątem wydajności. No ja wiem, ja rozumiem, ale no tu jest jednak mikroplastik, chemia. No zobaczymy, może kiedyś od tego odejdzie, póki co się nie poddaje. Następny krem, który zużyliśmy w zasadzie wszyscy, to jest krem awokado z Ziai. Cera sucha i zmęczona. Suro, e, sura. Cera sucha i zmęczona. E, mąż używał to na dłonie, synek na nóżki, ja na stopy. Spoko. Wszyscy zużyliśmy. Jest całkiem ok. Następna rzecz, którą tutaj mam, to jest krem, który dostałam od mojej Kasieńki z witaminą C. On był mega wydajny, ten kremik, pięknie nawilżał, zostawiał taką powłoczkę nawilżenia na sobie. To jest firma Beauty Active Plus. To nie jest polska marka. To jest, tak, produkcja niemiecka.
Witamina C, kwas hialuronowy, olej kokosowy, masło shea. Tak. Bardzo fajny i mega, mega, mega wydajny. Kolejna rzecz, jaką zużyłam, to jest szampon, suchy szampon do włosów od Batiste. Ja osobiście preferuję szampon do włosów, jeśli chodzi o suche szampony. Boże, przypomnijcie mi teraz. W Hebe zawsze kupuję. I niestety w Hebe stacjonarnie go dostać już nie można. Dzień dobry, panience. Przyszłaś tu się pokazać. No więc kupiłam ten. Ten, który kupuję w Hebe, można dostać tylko online. No i muszę sobie coś właśnie sprawić i zamówić, bo ten mi się skończył, a czasami jednak jest potrzeba. Kolejny krem do twarzy, który też dostałam od mojej Kasi, to jest Balea Q dziesięć i on też był mega wydajny. Ja, szczerze powiedziawszy, to już się męczyłam. Ja już chciałam coś innego, coś nowego. Mega wydajny. Ma... Co tam, Luna? Mega wydajny, taki tłuściutki, gęsty, więc ja go używałam na noc i tak też preferuję, bo on jest no, naprawdę gęsty. Następna rzecz to oczywiście nie trzeba przedstawiać. Antyperspirant i tak wiem, że tutaj też jest chemia i mikroplastik, niemniej on na mnie działa najlepiej. No i używam. Kolejny ulubieniec mój wszechczasów to jest płyn do płukania jamy, jamy ustnej z szałwią od Alterry i też muszę sobie sprawić, bo mi się skończył. Cudowny płyn do, do higieny jamy ustnej, ja bardzo lubię. Następna rzecz to jest oliwka, oliwka od Bambino i w zasadzie ją też zużyliśmy wszyscy całą rodziną. Oliwki, oliwki Bambino nie trzeba przedstawiać, ja osobiście wolę olejki, no ale, ale było, jest i czasami wracamy. Następni moi ulubieńcy to jest seria, którą już od paru miesięcy używam. To jest Isana Plex, szampon i odżywka. Bardzo fajne rzeczy. Odżywka pięknie otula i wygładza strukturę włosa, a szampon pięknie domywa i oczyszcza. Generalnie można je kupić za piętnaście złotych w promocji dwanaście w Rossmannie. No to jest chyba już moje trzecie opakowanie, a odżywki drugie, więc no ja wrócę na pewno, bo bardzo lubię, bardzo się polubiliśmy. Co, Lunka? Następna rzecz to kolejny mój ulubieniec. W zasadzie to chyba będą ulubieńcy i Denko. Łapę trzeba położyć na panią. No chodź, no chodź, tu się przytul, chodź. No chodź.
Tylko nie lizamy. Więc kolejny ulubieniec to jest masełko do demakijażu. Je kupicie w Biedronce, firma Be Beauty. Bardzo lubię. Luna, już nie jesteś taka mała, nie mieścisz się na kolankach. Kuper ci zwisa. Luna siedzi na kolankach. Wybijasz mnie z rytmu, panienko. Ja jestem też trochę chora, więc tak łapię oddech co jakiś czas, musicie mi wybaczyć. Mm, mówiłam o masełku. No i ja Wam go polecam. On nie podrażnia oczu, pięknie zmywa makijaż. Są dwie wersje, jeszcze jest niebieska i też muszę zrobić zapas, bo też mi oczywiście ostatnie pudełeczko wyszło. Następna rzecz to jest bardzo fajna rzecz. Oczyszczający mus nawilżający do twarzy. To była taka pianka aloesowa z butiku Obsession. Ja kupiłam to u dziewczyn. Ojejku, jak, jakie to było cudowne. To bardzo ładnie domywało. Forma takiej tutaj, o, jeszcze jest troszeczkę <laughs> pianki wraz z myjką. To jest świetna rzecz nawet na wyjazdy. Nie musicie zabierać ze sobą myjki, czy co tam używacie, nie wiem, szczoteczki Foreo i tak dalej. Ja preferuję ręczniczki do zmywania, ale ta myjka też się świetnie sprawdzała i to był bardzo fajny produkt. Następna rzecz, Luna, nie lizaj. Zabieraj ryjka. Następna rzecz, którą też dostałam od Kasi do kompletu tego kremu, to jest krem pod oczy Q dziesięć, też od Balea i też mi się super sprawdził. Bardzo przyjemnie mi się go używało, naprawdę. Nie zrobił mi krzywdy. Świetny. Kolejna rzecz to jest mikrozłuszczający tonik Esencja trzy enzymy od Tołpy i jego też lubię, bardzo lubię tą serię właśnie tą. E, stosuję peeling, teraz w użyciu mam żel do mycia twarzy Luna. Także no polecam całą tą serię, ja bardzo lubię. Wiem, że zgłaszacie mi, że jest coś lepszego, no ale ja jeszcze nie, nie używałam. Kolejny mój ulubieniec, aczkolwiek on wyparł, e, e, inny peeling, wyparł ten mój ulubiony, bo ten był niegdyś moim ulubionym. To jest peeling enzymatyczny do skóry głowy, stymulujący wzrost e, włosów. Ja go bardzo lubiłam. To jest w formie kremu. Tutaj macie taki aplikator, więc fajnie tutaj nam pięknie dozuje. Natomiast on e, sprawdzał mi się do momentu, kiedy poznałam peeling w płynie kwasowy od... Czekajcie, bo ja teraz przez chorobę nie pamiętam.
Sielanka. Tak, firma Sielanka, którą dostaniecie w Hebe. I tamten właśnie płynny, kwasowy jeszcze lepiej oczyszcza moją skórę głowy, dzięki czemu nie mam łupieżu, gdzie kiedyś zmagałam się z łupieżem od małego dziecka. Co się boisz, ale się wystraszyłaś. Także no, polecanko, ale jeśli macie ochotę, to spróbujcie też sobie ten z Sielanki. I tutaj mam tusz do rzęs z Estée Lauder, który dostałam od mojej Kasi do przetestowania. I no to jest dla mnie za gruba zdecydowanie szczoteczka. I ja nie lubię tego typu wielkich szczotek, bo ona jest większa od moich oczu. Ale no chciałam się do niego przekonać, tylko że mi wysechł jakoś tak dziwnie, więc może ze trzy razy go użyłam i wysechł. Niemniej no nie podpasował mi. Kolejna rzecz, to jest też prezent od mojej Kasi. To jest taki żelek pod oczy Christian Breton. Breton. Breton? Breton? Nie wiem, jak się wymawia. Poprawcie mnie, jeśli wiecie. To jest krem francuski. To był bardzo fajny żelek. Ja miałam takie poczucie na początku, że no, żelek to chyba raczej nie będzie nawilżał okolicy pod oczami. Nic bardziej mylnego. Pięknie nawilżał i co najważniejsze, bo ja kiedyś lata, lata temu używałam takiego podobnego żelka, ale z Avonu. I tamten żelek y, robił taką skorupkę na twarzy, a ten nie, więc no polecanko. Bardzo fajny. I zbliżamy się ku końcowi. Bielenda. Serum rozświetlająco, rozjaśniające z witaminą C. No nie sprawdziło mi się. Prawie całe zużyłam, trochę się męczyłam. Nie wrócę na pewno. Tej końcówki już używać raczej nie będę. Tutaj mam wykorzystane płatki kolagenowe pod oczy. Teraz osobiście używam innej formy nawilżenia, nie płatków takich gotowych, chociaż nadal lubię, ale odkryłam patent na wielorazowe, takie silikonowe płatki pod oczy i nakładacie właśnie serum pod oczy albo grubo swojego kremu nawilżającego i to robi taką robotę, że nie dziękujcie, jak spróbujecie. Jedna rzecz do makijażu jeszcze, to jest Micro Precise Brow Pencil, oczywiście Eveline. Cudowna kredka, to jest mój ulubieniec od lat. Niemniej teraz e, moje brwi stylizuję rzeczami z Temu, kredkami, pisakami z Temu i też mi się to e, świetnie sprawdza, no i wychodzi taniej niż kredka, więc na razie póki co kredeczki nie kupuję.
I kolejcy, kolejni moi ulubieńcy to są oczywiście sole do kąpieli, do kąpieli, które też mi się skończyły. Ja ich używam przy bólach mięśni, przy stresie, do inhalacji, kiedy Filip ma katar. Teraz, kiedy właśnie jesteśmy chorzy, też by nam się przydały, ale niestety nam wyszły. A tu jest jeszcze jedna. Z reguły na katar dla Filipka używam właśnie tej, a dla siebie tak na odprężenie, na ból mięśni tej pomarańczowej. Mega. I jeszcze mam kilka maseczek. Isana maska w płachcie Butterfly. Bardzo słodka w motylki maseczka, bardzo gruba. I tutaj co mnie zaskoczyło, to taka kremowa, mleczna ta esencja nawilżająca. Pięknie nawilżyła, więc polecam. Ta flizelinka jest grubsza niż w tych takich koreańskich maseczkach, ale nie jest sztywna, jest dalej minutka, więc mi to pasuje. Bo na przykład jeśli chodzi o Balea, tutaj już była sztywniejsza ta flizelinka i tak, tak sobie. Tu natomiast mam koreańską maseczkę. Ja ją chyba mam od Kasi, ale ja kiedyś te maseczki kupowałam w Lidlu, były dostępne i też właśnie bardzo lubię, przede wszystkim za ilość tej esencji nawilżającej oraz za milutką flizelinkę. No i to tyle. Nie było tego dużo, ale z racji tego, że sprzątamy, prawda, Luna? Luna usiadła na kolanach i śpi. Ty mordko ty. No to stwierdziłam, że przyjdę i nagram, żeby właśnie też ogarnąć już nie, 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 nie lizać. Także dziękujemy serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że taki krótki filmik Wam się podobał. Że za bardzo światło się nie zmieniało. Właśnie po trzech tygodniach ciemnicy na dworze dzisiaj widać przebłyskami skrawek nieba. Wychodzi odrobinkę niebo, ale jest straszny wiatr. Luna, nie lizaj! Straszny wiatr, więc te chmury szybują bardzo szybko i to niebo tak znika, zanika, znika, zanika, wychodzi. Wiecie, o co chodzi. Zmęczyłam się. Przez tą chorobę po prostu katar przeszkadza. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Pa!